Witam was, widzowie, w kolejnym vlogu, tym razem z Rumunii, a dokładniej Bukaresztu. Jak możecie zobaczyć, ja już jestem na miejscu, jakaś willa w ogóle. Zacząłem troszkę w inny sposób, ponieważ wczoraj przylecieliśmy o godzinie pierwszej i musieliśmy szybko dotrzeć na nocleg, który został zabukowany na ostatnią chwilę, także po prostu nic wtedy nie nagrywałem. Ogólnie rzeczą, która mnie na razie najbardziej zaskoczyła, jest to, że mamy siedemnaście stopni, a tak dla waszej informacji jest teraz dwudziestego drugiego listopada. Jak w Polsce wylatywaliśmy, to przyrzekam, że było minus jeden albo minus dwa. Zobaczcie, idę sobie po prostu po drodze do sklepu, a tutaj normalnie macie jakieś stado owiec. A tam możecie zobaczyć ziomka, który mi nim kieruje czy coś. Jeszcze w ogóle zwróćcie uwagę na te wszystkie kable, które tutaj się ciągną. Jak to wygląda. A ja teraz idę do sklepu, także widzimy się zaraz. Już jesteśmy, to jest jakiś sklep w ogóle, który się nazywa Penny. Jeżeli ktoś z was nie wie, to mamy tutaj taką walutę jak lej. Jeden lej to jest jakoś osiemdziesiąt cztery grosze, zobaczycie teraz tutaj. Kajzerka trzydzieści groszy, jakaś bagietka też trzydzieści niecałe. Ogólnie ceny są bardzo, bardzo zbliżone do Polski. Powiedziałbym, że może minimalnie niższe, ale to też może być kwestia tego, że jesteśmy aktualnie na obrzeżach. Na przykład taka kola dwa razy dwa litry, dwadzieścia dwa leje, no czy nie wiem, siedemnaście złotych. Widzowie, na szybko, bo mamy tylko pół godziny, zanim nas wywalą. Jest tak, bułeczki, ogórek, kamerka jest w taki sposób, bo nie mam spodni. Serek wiejski dla mnie, jeden batonik, drugi batonik, taki typowo rumuński, jakiś serek typu Almette oraz Energol rumuński. A, i wszystko kosztowało dwadzieścia cztery złote, no i jeszcze pasta. Witam was, jesteśmy sobie na balkoniku, ponieważ jest osiemnaście stopni, tak jak już mówiłem. Mamy takie batoniki, które wam wcześniej pokazywałem. Tak się to prezentuje, uwaga też. O fuj, z adwokatem to jest chyba niedobre, no.
Obrzydliwe. Ale to dobrze, to już lepiej smakuje.
Bo nienawidzę, o fu, nienawidzę z adwokatem.
<laughs> Ten jest już lepszy, bo ma formę taką piernikową.
A też nie smakowało.
Też średnio, ale lepsze.
No, piernik z rodzynkami, ale gówno. <laughs>
No co, teraz to zjedz ty. Takie wybrałeś.
Witam was serdecznie, oprowadzę was tutaj po naszej posiadłości. Mamy tutaj bardzo dużo miejsca, jak możecie zobaczyć. Miejsce dla dwóch osób, znaczy się dla czterech w sumie, dla dwóch par o to chodziło. Taka mała kuch- kuchnia, niestety bez herbat ani bez niczego, bo też za późno zabukowaliśmy, nie zdążyli prawdopodobnie niczego przygotować. Łóżko takie z twardszych na pewno, zobaczcie sobie na ten materac. No, także tak się prezentuje. E, mamy też taki telewizor, bardzo fajny, jeździ sobie. Możecie sobie nim poruszać, na przykład najpierw oni chcą obejrzeć, oglądają, wtedy tam jesteście, albo tam ktoś leży, teraz tam możecie. Oczywiście wszystko wyglądało ładnie posprzątane wcześniej, ale zadomowiliśmy się, co prawda za dziesięć minut musimy stąd uciekać, ale Zaraz to wszystko się ogarnie. Chodźmy teraz do łazienki. Mamy taki lekki przedsionek. Wanna bardzo duża na dwie, trzy osoby, także możecie tutaj zapraszać znajomych. To jest chyba jeden z najczystszych pokoi, jakichś tam noclegów, jakie tylko widziałem. Naprawdę jest mega czysto i takie powietrze jest fajne, świeże. To jest taki fajny przepływ powietrza. Jeszcze balkon, który przed chwilą widzieliście. I najważniejsze, czyli test materaca. Weźmy sobie, gdzie ludzie śpią. Czysto, czysto. Nie no, przecież tu nic nie ma. Ja nie wiem, to oni chyba nowe kupowali przed naszym przyjazdem. Ja rozumiem, że oni chcieli się pokazać na kanale Kfiatek z dobrej strony, ale żeby specjalnie nowe kupować? Próbowałem beknąć, ale nie mogę. Oddaj, oddaj. Oddaj, Wicia. Wicia?
Tak, słucham?
Nie mów, słucham, bo... Idziemy do drugiego noclegu, zobaczcie, jakiego mamy kolegę. On nas odprowadza chyba. Cały czas idzie za nami. Pokaż różyczkę, Wicia. Jesteśmy już na takim pierwszym przystanku, jeszcze trzy przesiadki nas czekają albo dwie. Przez całą godzinę poprzednią próbowaliśmy kupić bilet. Na początku jechaliśmy na gapę, następnie musieliśmy się pomęczyć z aplikacjami tutaj rumuńskimi, ponieważ aplikacja biletowa ma dosłownie jedną gwiazdkę na App Store i żeby ją użyć, musieliśmy wygenerować, w sensie kupić dosłownie numer telefonu rumuński, ponieważ polskie nie działały i taki bilet na trzy dni kosztuje, zobaczcie, nie wiem, co ona robi, dwadzieścia lei, czy to jest jakieś szesnaście złotych. Naprawdę mega tanio, tylko no te aplikacje są tragiczne. Widzowie, idziemy teraz sobie na metro. Jest pierwsza zguba w ogóle na wycieczce. Jest nią mój selfie stick, który kosztował sześćdziesiąt złotych z Temu. Nie wiem, gdzie się podział, prawdopodobnie gdzieś w metrze go zostawiłem, znaczy się w tramwaju. Specjalnie się cofałem do restauracji, żeby zobaczyć, czy go nie ma, ale no nie ma go tam. A teraz spieszymy się do naszego normalnego apartamentu. Jesteśmy, widzowie, pod Żabką. Jeżeli nie wiedzieliście, to od jakiegoś czasu Żabkę można też znaleźć właśnie w Rumunii. Tu nazywa się ona Fro. Jestem ciekaw, czy będą tutaj polskie produkty importowane, czy raczej będą rumuńskie z domieszką polskich. Także zobaczmy. Ogólnie na razie wszystko wygląda dosłownie tak samo. Wszystkie te jakieś dania gotowe są takie same. Tutaj te Tomcio Paluch jest dosłownie takie same. Czekaj, a zobaczmy kod kreskowy, bo potem będzie widać, czy to z Polski jest. pięć. Ej nie, dobra, to jest tu robione. Co tutaj jeszcze mamy? No dosłownie wszystkie produkty są takie same, tylko że inaczej nazwane. Co widzisz?
Ja nie wiem nawet, co tu jest napisane, a ja wiem, że ja to lubię.
Taka bagietka dziewięć złotych chyba, ale nie, dziesięć, sorry. A może jedenaście, ja nie wiem. No to dziesięć, jedenaście.
Jedenaście. To jest coś innego.
O, tego nie ma, ale co to jest?
Klopsy.
Klopsy na przykład, pączki takie same.
Takie coś też nie ma.
Ogólnie nie ma polskich produktów.
Są.
Jestem zdziwiony. O, ale skąd wiesz, że to jest polskie?
Paul.
<laughs> No ale to jest zagraniczne też imię.
Po polsku.
Udało się znaleźć coś polskiego, serek wiejski, taki polski, ale no jest do tego zdecydowanie mniej niż myśleliśmy. Witajcie widzowie, sześć godzin później, jest aktualnie godzina dwudziesta jakaś i wydarzyło się parę nieprzyjemnych sytuacji. Przede wszystkim to, że dotarliśmy na miejsce, które zostało wskazane na Agodzie, czyli na stronce, na której zarezerwowałem nocleg. Po dodzwonieniu się do właściciela powiedział mi, że muszę zrobić jakieś dwa etapy kolejne weryfikacji, żeby dostać w ogóle dostęp do mieszkania, pomimo tego, że na stronie było napisane, że jest zarezerwowane. Gadaliśmy przez jakieś sześć siedem minut i powiedział, że trzeba zrobić jakąś dodatkową opłatę w ogóle, co jest absurdem, ponieważ wszystko powinno być w cenie. Zrobiłem jakiś tam formularz, wpisałem wszystkie swoje dane, ponieważ podobno coś takiego trzeba robić we wszystkich hotelach w Rumunii. Co prawda wczoraj nie musieliśmy tego robić z jakiegoś powodu, nie wiadomo. A po drugie zażyczył sobie, żeby zapłacić dwadzieścia euro za sprzątanie, bo inaczej nie wpuści nas do mieszkania, bo przecież na Agodzie przecież to nie, nie ma nigdzie napisane, to trzeba się domyśleć, że trzeba dopłacić dziesięć euro za jeden dzień pobytu tutaj. I jeszcze najlepsze w tym jest to, że w ogóle po tym jak zapłaciłem, okazało się, że w ogóle kur... był zaznaczony zły adres na tej stronie, na której kupowałem i musieliśmy przejść pięćset metrów do innego bloku. Strasznie ofensywny był gościu, nie potrafi normalnie wytłumaczyć. Dla mnie, jeżeli ja kupuję na takiej stronie, to wszystko jest już w cenie i powinna być jakaś wiadomość. Z nim się nie da na Agodzie skontaktować, żadnej wiadomości nie dostałem.
Jeszcze jedna rzecz absurdalna. Moje ukochane lejsy, które smakują octem i pomidorem. Jestem zawiedziona bardzo.
Jeżeli chodzi o sam pokój, to jest on w miarę okej, naprawdę nie jest najgorzej. Możecie sobie zobaczyć kuchnia, tam jest łazienka po prawej stronie, wejście na kartę. Myśleliśmy, że choć trochę zwiedzimy, koniec końców się nie udało. Na szczęście mamy cały jutrzejszy dzień, także jeszcze mamy czas na zwiedzanie. Kolejny dzień, my już wstaliśmy, aktualnie przygotowujemy się do wyjścia. Mamy bardzo długą listę tego, co chcemy zwiedzić. Wiktoria tego nie wie i nie będzie wiedziała. I no, zobaczymy, jak będziemy wychodzili. Wicia, co sądzisz na razie o Rumunii? Jak, jak się prezentuje w ogóle? Podoba ci się tutaj? Od jeden do dziesięciu.
Siedem.
To już chciałabyś tu mieszkać? Na siedem by się ceniło?
Nie chciałabym, dlatego siedem.
A. Nie no, ogólnie to widać, że tu są bardzo stare te wszystkie budynki, taki P R L typowy. Jak jechaliśmy tutaj, bo idziemy właśnie na ogród taki botaniczny, który wam się tutaj wyświetla, to cały czas były te same szare bloki, niczym się od siebie nie różniące. Kotek, dawaj, musisz go do siebie wziąć. O, ale się przeciąga, dawaj go. Da się pogłaskać? O, leciutko. Ale taki grubiutki jest, on chyba dużo dostawał. Ale mały chyba, co?
To jest dziewczynka chyba.
Ej, ale zadbany! Patrzcie, widzowie, jak kotu się robią takie fałdki na sierści, to znaczy, że się zdrowo odżywia i jest zdrowy.
Patrzcie widzowie, tutaj jest wiewiórka. Kupiliśmy wejście, kosztowało cztery złote na osobę, jako studenci, ale sobie popierdziela. E, dostaliśmy zadanie, musimy przejść cały ten, całą tą trasę w ogrodzie botanicznym. Każdy jeden punkcik to jest pytanie, jak zrobimy to, to dostaniemy mały prezent. Tak jest nasze zadanie na teraz.
I mamy takie konto i jest Wicia i jest Kfiatek. I musimy tak zrobić.
Ale przecież razem będziemy zaznaczać.
Nie, bo można nawet do czterech graczy może na tym.
Ogólnie zajebiste miejsce, tylko w ogóle tutaj nie ma ludzi. No to też kwestia pewnie tego, że jest listopad i za bardzo nie ma turystów, ale jakby nie patrzeć, jest kurczę niedziela. Także i tak się spodziewałem, że ktoś tutaj będzie. Jaka jest najpopularniejsza budowla w Indiach? Taj Mahal, Koloseum czy Louvre? Jesteśmy już pod sam koniec całej tej trasy i zobaczcie sobie, co tutaj jest. Dosłownie jesteśmy w ogrodzie botanicznym, a za nami są takie potężne, kurde, kominy. Jest to ciekawe połączenie. Witam widzowie, jesteśmy teraz pod budynkiem parlamentu. Jak możecie zobaczyć, pogoda nam nie za bardzo dopisuje. Jest tak szaro, jak tylko się da. W dodatku mgła również nie pomaga, ponieważ za bardzo nic nie widać na dalszą odległość. Jednak okazało się, że ten parlament to tak naprawdę jest pałac, do którego można sobie za darmo wejść i mamy tutaj pełno jakichś różnych obrazów. Nie wiem, co jest dalej, ale ten budynek jest naprawdę ogromny. Zresztą teraz sobie możecie zobaczyć, jak on wygląda z zewnątrz. Musieliśmy jeszcze w ogóle przejść security check, także musieliśmy zostawić swoje napoje przed budynkiem.
Włożyliśmy je do śmietnika, tak żeby je potem wyjąć, bo to był bardzo cenny energetyk rumuński, którego nie ma w Polsce.
Kosztował półtora złotówki.
I woda bąbelkowa.
Podeszliśmy sobie pod katedrę, zobaczcie sobie, ona cała złociutka jest. Niestety nie można wejść, powiedz Wicia.
Bo jest zamknięte od piętnastego do dwudziestego dziewiątego.
No, a jest dwudziesty trzeci chyba dzisiaj, także nie dostaniemy się. W ramach pocieszenia jest tutaj kotek. Witamy serdecznie pod kantorem. Udało nam się wymienić troszkę gotówki euro na leje. Ile to jest w ogóle?
Wyglądają na takie, co można zjeść i wypluć i będzie ok, bo są wodoodporne.
Ej, dawno nie jadłem takich. W ogóle kurs waluty jest bardzo dobry, bo tak naprawdę prawie wymieniali po cenie, którą można było zdobyć na Google, znaczy wyczytać. Dosłownie chyba jeden procent mają prowizji, także no naprawdę malusieńko. Mojej kasy niestety nie chcieli wymienić, ponieważ miałem dziesięć euro w monetach i pani powiedziała, że niestety nie przyjmują monet, także tak wygląda sytuacja. Pora na klasycznego maka. Ten jest jakiś bardzo mały w ogóle, nie wiem czemu, czy to tak wszystkie wyglądają, ale zobaczymy, co mają w ofercie. Wyszło coś takiego, drwal dosłownie wege, ponieważ też z krążkiem serowym, w zestawie trzydzieści sześć lei, czyli trzydzieści złotych, zwykły drwal z wieprzowiną oraz takie łódeczki, które kupiliśmy z sosem. Wszystko łącznie wyszło osiemdziesiąt pięć pięćdziesiąt, no czyli siedemdziesiąt coś złotych. No dobra, troszkę biedniejszy od tego polskiego, trzeba przyznać.
To nie jest dwa.
Podobno to jest jakiś świąteczny burger, zobaczcie sobie, jak wygląda w środku. Czas na test.
Drwal lepszy. Ta bułka troszkę za mała jest. Zobaczcie sobie, ten ser wygląda troszkę inaczej w środku. Wicie, trzy godziny potem jesteśmy już. Jak oceniasz wege burgera?
Wege burger dobry był. Ogólnie moje smaki, bo jestem picky eater, ale jeśli patrzeć na smaki normalnej, zdrowej, dobrze rozwiniętej osoby, to był on za suchy, za mdły i wszystko. I ogólnie jeśli chodzi o McDonalda rumuńskiego, to bym mogła się tylko dla niego przeprowadzić do Rumunii, bo na przykład cola była zimna, ale bez lodu, a ja nienawidzę z lodem napojów, więc było super.
A my sobie idziemy teraz, widzowie, właśnie po Starym Mieście. Tak to się prezentuje. Cały czas powtarzam te same zwroty, ale to trudno. Bardzo małe jest to Stare Miasto, z tego co widziałem na Google. Szukam takiej jednej miejscówki z TikToka. Może się uda. Co chcesz powiedzieć?
Że mam trzy powtórki Demogorgona.
Wicia, powiedz, co chcesz wziąć. dwadzieścia miligramów na kubek, co jest? Ale w sumie ceny są ok, a tutaj jeszcze z drugiej strony macie jeszcze tutaj inne rzeczy.
Ale powiedz, co mówiłam,
Wicia, co mówię?
Przed chwilą, dosłownie przed sekundą mówiłam, dos- no nie wiem, przed sekundą dosłownie, zanim tu przyszliśmy, że no jakby była jakaś czekolada do picia w kubek, co można wziąć, jakieś grzane wino, coś, to bym sobie wzięła. I co?
To jest przeznaczenie. A w ogóle zobaczcie tutaj, jaki jest przepiękny budynek. To jest chyba najładniejszy z tych, jakie widzieliśmy, bo jest bardzo ładnie oświetlony. Usiedliśmy teraz w takiej galerii na chwilę, żeby odpocząć. Na Starym Mieście się znajduje. Ja sobie zabrałem jedną z gazet, które tutaj leżą, do mojej kolekcji. Gazet z różnych państw. I ogólnie bardzo fajna miejscówka. Akurat nam się udało znaleźć miejsce siedzące. Możecie zobaczyć, że tu jest naprawdę sporo ludzi. Wicia, pokaż swoją kolekcję Funko Pop Stranger Things.
Za to zabiją mnie wszystkie fanki Kinder Joy Stranger Things. To był mój pierwszy dzisiaj wylosowany e, Kinder Joy. Pierwszy dzisiaj, a pierwszy w ogóle Stranger Things Kinder Joy to był Will Upside Down. Will jest warty na Vinted od pięćdziesięciu do stu złotych i taki Will jest warty dziesięć Upside Downowych Willi.
Znaleźliśmy kolejną miejscówkę, jest to kawiarnia Van Gogha, tak się prezentuje, jest naprawdę mega fajna. No i czekamy teraz na zamówienie i powoli nam mija czas w Bukareszcie, a czy przynajmniej ten dzień, jutrzejszy będzie tym wylotowym. Zobaczymy, gdzie się dalej udamy. W taki oto sposób jesteśmy teraz pod Ateneum Rumuńskim, możemy zakończyć tę część wycieczki. Idziemy do domu, ponieważ wyczerpaliśmy już w sumie większość rzeczy do zwiedzania. Kawa w ogóle w poprzednim klipie była bardzo dobra, tak w ogóle, także polecam i widzimy się zaraz. Także już jesteśmy, widzicie, mamy piwko oczywiście, jak na każdym vlogu z każdego państwa trzeba przetestować. Nazywa się ono Bertolt, kosztowało na polskie chyba złoty osiemdziesiąt albo nawet mniej, może takie złotówka siedemdziesiąt, także pora na przetestowanie. Z tego co wiem, to jest jasne, więc spróbujmy.
Ej, szczerze? Nie, jest okej. Jest, jest naprawdę okej. Jakbym miał ocenić, spodziewałem się totalnego szczocha za te pieniądze, ale jak dla mnie naprawdę jest spoko.
Ja będę testować też to piwo. Ja nienawidzę piwa. Nienawidzę piwa. W żadnej postaci nienawidzę piwa.
Ale mało, na ząb.
Taki lech. Zostawia po sobie taki goryczkowy smak. I mamy tutaj takie coś. I ja kupiłam to z myślą o tym, że piwo smakowe, dobra, nie ma nic ciekawszego w sklepie. Czytam tu Cidru de Mere. Ogólnie kocham cydr. Jestem degustatorką numer jeden cydru.
Zobaczcie, jak tam się gotuje.
Nie, to jest cydr chyba. Mamy to! Cydr, ale z nutą piwa. Nie, bo cydr jest tylko z owoców, on nie ma chmielu. No może mi się wydaje po tym piwie, ale jest pyszny cydr.
Witam was widzowie w ostatnim dniu z Bukaresztu. Zobaczcie sobie, za nami jest taki duży budynek, jest to nasz przystanek, ostatni już. Wstaliśmy o godzinie ósmej czy tam dziewiątej, szybko pojechaliśmy w kierunku term, które są zaraz obok lotniska. Teraz wam się to pokazuje. Jest to w ogóle największe spa w całej Europie, także będzie trzeba przetestować. Będziemy tam na cztery i pół godziny. Jako że lot mamy dopiero o godzinie dziewiętnastej czterdzieści, więc postanowiliśmy nie marnować tego dnia i nie czekać po prostu na odlot przez cały czas. Kupujemy tam taką drugą wejściówkę, bo są trzy możliwości i ona kosztuje około dziewięćdziesiąt złotych właśnie na te cztery i pół godziny. Była też opcja całego dnia kupienia, ale niestety nie wybraliśmy czegoś takiego. Ale podobno jest bardzo fajne, w dodatku jest poniedziałek, więc mam nadzieję, że nie będzie dużo ludzi. Cześć, nagrywam tu w trakcie montażu. Ogólnie to sprawa wygląda w ten sposób, że za bardzo na terenie całego aquaparku nie można było używać telefonów, przez co z samego obiektu nie mamy absolutnie żadnych nagrań oraz zdjęć, ale naprawdę jest przepięknie. Serio zarąbiste jest to miejsce, szczególnie w lato, bo i tak to, co było zamknięte, to jest jedna piąta tego, co jest normalnie dostępne. Wyszliśmy już z aquaparku, jak możecie zobaczyć, jest już ciemno tak naprawdę. Powoli zbieramy się na lotnisko. Spędziliśmy cztery godziny na aquaparku i w ogóle wydarzyły się dwie nieprzyjemne sytuacje. Pierwsza jest taka, że nie miałem kąpielówek, tylko zwykłe bokserki. Powiedzieli mi, że nie mogę chodzić w bokserkach i muszę kupić ich kąpielówki, które kosztowały sto trzydzieści cztery leje, czyli to jest jakieś sto dziesięć złotych. To jest posrana cena, totalnie posrana. I ja postanowiłem, że nie będę tyle płacił, ponieważ jest to więcej niż tyle, co zapłaciłem za bilet, więc najzwyczajniej w świecie chodziłem cały czas obwieszony ręcznikiem. Cały czas widzieliśmy tylko takich ludzi, co chodzili, szpiegowali, czy mam zmienione spodenki. To jest naprawdę posrane. Gościu normalnie z walkie-talkie chodził i rozglądał się wokół, ale koniec końców nie wyrzucili nas, chociaż fajny byłby tytuł. I siedzimy aktualnie pod Lidlem i jemy sobie taką ala kolację, ponieważ za dwie godziny mamy lot. Także widzimy się na lotnisku. A ja mam taki pasztet, Wicie mi kazała pokazać. Kosztował złoty siedemdziesiąt.
I just wanna be part of your symphony.